Daniel, opowiedz mi o tej rodzinie z Legionowa, która jeździ z wami na narty.
<laughs> Agnieszka z Rafałem przyjechali do nas po raz pierwszy w 2018 roku ze swoimi dwiema małymi córkami. A zresztą do Agnieszki możemy zadzwonić. Cześć Agnieszka, czy pamiętasz w ogóle, jak znaleźliście po raz pierwszy ofertę naszych wyjazdów rodzinnych na narty?
O ofercie biura dowiedzieliśmy się od znajomego.
Ile lat miały wasze dzieciaki, kiedy pierwszy raz przyjechaliście z nami na narty?
Nasze dzieci, dziewczynki, miały wtedy 2 i 4 lata.
Czego spodziewaliście się, jadąc po raz pierwszy na wyjazd na narty z biurem podróży?
Naszym celem zorganizowanego wyjazdu na ferie była nauka jazdy dzieci na nartach przez wykwalifikowanych instruktorów.
Czy mieliście dużo wątpliwości, żeby pojechać na narty całą rodziną z biurem podróży?
Jadąc po raz pierwszy, obawialiśmy się, że dzieci będą marudziły, nie będą chciały założyć butów, czy szybko znudzi się im powtarzanie tych samych ćwiczeń. Nasze obawy okazały się jednak zbyteczne.
I jak po tylu latach wspominacie wyjazdy pod marką Coraz Lepszy Narciarz?
Pierwsze wyjazdy z biurem bardzo nam się podobały. Dzień był dobrze zaplanowany, zajęcia na stoku dawały dzieciom frajdę, wieczorem mogliśmy skorzystać z dodatkowych atrakcji. Wyjazdy tak nam się spodobały, że od 7 lat co roku wyjeżdżaliśmy z biurem, aby dzieci mogły doskonalić naukę jazdy na nartach, a my rodzice odpocząć i w tym czasie sami pojeździć również na nartach.
Jeśli chcesz spędzić rodzinne ferie na Podhalu na nartach, to skomentuj ten post słowem ferie, a ja Ci wyślę wszystkie potrzebne informacje.
W tym roku.